E, witajcie w kolejnym odcinku Prasówki. Ze względu na to, że wam się spodobało, więc nagrywam dalej. Jak przestanie wam się podobać, dajcie znać, więc przestanę nagrywać. Póki co jedziemy z kolejnym tygodniem. E, oczywiście nadal zostajemy wokół ChatGPT, który jest dość popularny, na tyle popularny, że na chwilę obecną ciężko, ciężko znaleźć moment, w którym on jest dostępny. E, pojawia się komunikat, że trwają prace nad tym, żeby zwiększyć jego możliwości e, ruchu. Chyba że już się przygotowują do kolejnej wersji, która już ma wyjść w tym e, roku. Natomiast był wyciek, że ChatGPT będzie płatny, że będzie opcja planu płatnego, tam bodajże chyba najtańszy czterdzieści dwa albo siedem dolarów, nie pamiętam. To wynika z tego, że no, zrobił się bardzo popularny, jest bardzo przeciążony. Do tej pory był dostępny plan płatny przez, przez A P I. Natomiast ze względu na to, że ChatGPT jest na tą chwilę darmowe, jest mocno przeciążony, to nie dziwię się, że chcą go zrobić płatnego. Natomiast głównym yy, udziałowcem OpenAI jest Microsoft, więc yy, co złego to Microsoft. Yy, Kolejna wa- ważna rzecz, którą warto wspomnieć, szczególnie dzisiaj, bo już w poniedziałek jest pierwsze wydanie, w poniedziałek? W poniedziałek jest pierwsze wydanie Kawki. Jest to nowe spotkanie live organizowane przez Warszawkę, która notabene ostatnio zaczęła zapraszać gości i robić live'y, co jest dość ciekawe, bo do tej pory oprócz pandemii i zamknięcia były głównie, głównie goście przychodzili na spotkania i było lokalnie, natomiast Warszawka chce się trochę rozwinąć i iść globalnie. Globalnie poza tym czasami gościom jest po prostu trudniej przyjechać do Warszawy. Więc yy, pierwszy odcinek, poniedziałek, trzydziestego stycznia, ósma trzydzieści, gość Adam Gonczarek, A I, a przyszłość czy zagrożenie, więc będzie ciekawa e, dyskusja. Na pewno oczywiście ChatGPT będzie pewnie mm, jako główny, główny, główny temat tego, a, tego, choć nie tylko oczywiście. Dalej. E, w poprzednim odcinku mówiłem, że Bartosz Kita zbiera grupę osób do nauki A P I. E, bardzo dużo osób się zgłosiło, dlatego Bartosz stwierdził, że zrobi webinar dla tych, którzy się nie dostali na to szkolenie. Webinar będzie drugi, drugi, czyli drugiego lutego o godzinie dwudziestej i będą omawiane między innymi co, co to jest REST A P I, pierwsze testy w REST A P I. Te testy robimy, będzie pokazywał Bartosz, jak zrobić w Postmanie, jak napisać pierwsze testy e, automatyczne. E, linki oczywiście pod nagraniem. Dalej I T Morning e, z Maćkiem. Wspominam tutaj ogólnie, zachęcam do oglądania I T Morning, bo to jest bardzo dobry, dobry kawałek roboty, który tam Maciej robi, omawiając pewne artykuły głębiej niż na przykład możecie tutaj zobaczyć w prasówce, natomiast wiem, że jest nadal duże zainteresowanie rekrutacją i właśnie odsyłam Was tutaj do odcinka poświęconemu rekrutacji, w którym Maciej wyjaśnia, jakie są etapy, jak to wygląda, ile to kosztuje, mniej więcej jak się przygotować. No i to jest dobry, dobry, dobry odcinek dla osób. Idźmy dalej. piętnastego marzec jest szkolenie e, chyba przez Sekuraka robione. Darmowe, link poniżej, można się zapisać. Znaczy ono jest darmowe, ale można jak się chce to coś tam wesprzeć. To szkolenie to będzie godzinne szkolenie mówiące o nowych zagrożeniach, o tym, czy V P N-a używać, nie używać, czy Chrome i przechowywanie haseł w Chromie jest bezpieczne, jakie są aktualne zagrożenia w sieci i tym podobne rzeczy, więc to jest godzinne szkolenie. Jeżeli się zapiszecie, to też dostaniecie dostęp do e, poprzednich szkoleń, więc warto. Tym bardziej, że tych zagrożeń jednak jest coraz więcej niż mniej. Idąc dalej, e, codzienność z G P T trzy, czyli Adam Gospodarczyk, znany jako Overmate, i Jakub Mrugalski wydali książkę właśnie jak odnaleźć się i jak wykorzystywać ChatGPT na co dzień. Oczywiście jeżeli mowa tutaj o Adamie, to też mowa o automatyzacji. Oni to się, staram się to połączyć. Książka jest dostępna w wersji elektronicznej. Chyba ruszyła właśnie przed sprzedaż, więc będzie można trochę taniej ją kupić. Natomiast y, mam przeciek od osoby, która była dopuszczona do grona recenzentów, może nie, ale osób, które jako pierwsze ją przeczytały, jest podobno e, książka sztos, więc warto się zainteresować, biorąc pod uwagę, że może już niedługo bez e, wspomagania sztuczną inteligencją nie da się normalnie, mm, e, normalnie pracować, bo będzie trzeba szybciej, efektywniej i tak dalej. Do tego, a w zasadzie już prawie na zakończenie, dwie informacje, że Test Warest dwa tysiące dwudziesty trzeci ruszył z Call for Papers, czyli można się zgłaszać, żeby zostać jednym z mówców i szkolenie jest za dwieście dwadzieścia dni, więc musicie sobie obliczyć dokładnie, kiedy to będzie. Natomiast ruszyły też zapisy na Warszawskie Dni Informatyki tegoroczne, które odbędą się w piątek trzydziestego pierwszego marca. To będzie online, natomiast offline będzie, czyli w Warszawie będzie pierwszego kwietnia, tam też będzie after party.
Na zakończenie sobie zostawiłem bardzo fajny link, z którego zachęcam do skorzystania. Jest to ściągawka z technik projektowania przypadków testowych. Jeżeli ktoś zapomniał, albo by chciał sobie przypomnieć, jak to wygląda i jak użyć, albo idzie na spotkanie rekrutacyjne, idzie na rozmowę rekrutacyjną, to warto jest do tego zajrzeć. Natomiast ja Wam na ten, ten moment dziękuję. Do zobaczenia, usłyszenia. Trzymajcie się.